Ci koloniści mają niewątpliwie duże problemy z zergami.
Co sądzisz o doktor Hanson?
Jest słodziutka. No po prostu cud miód. A właściwie to chcę, żebyś tak o niej myślał.
Myślisz, że coś ukrywa?
Nie zastanawiało cię nigdy, dlaczego zergi tak szybko zaatak.
Nie sądziłem, że jeszcze zobaczę Meinhof. Ech, harowaliśmy jak woły, żeby wyżyć.
802, potoki czwarty, to też 12. Komandorze, myślałem o tych artefaktach. Nie martw się, nie próbowałem przeprowadzać na nich żadnych testów. To znaczy, nie bezpośrednio.
No, wypluj to z siebie.
Komandorze, <clears throat> jeśli można, kiedy dodano drugi...
Prowadzę badania nad szczepionką na wirus zergów. Oby moi ludzie nigdy jej nie potrzebowali.
Kerrigan nauczyła się paru nowych sztuczek. Ta epidemia na Meinhof sprawiała wrażenie bardzo.